Gry przyrostu, czy jak kto woli klikacze, to ciekawy fenomen stojący w opozycji do bardziej tradycyjnych w swych założeniach produkcji. I przymiotnik ciekawy na pewno nie został przeze mnie użyty w ramach definiowania klikaczy, bo w swych założeniach miały być powtarzalne i monotonne. Ale czym są klikery? To gatunek gier, w których kumulujemy pewne dobra, a nasza ingerencja w to, co dzieje się na ekranie, jest ograniczona zaledwie do kliknięć w kilka miejsc. Zaczynamy od stosunkowo powolnego wzrostu naszych możliwości zbierania dóbr, którymi może być dla przykładu złoto lub cokolwiek innego, i za pomocą reinwestycji przyspieszamy zysk tylko po to, by coraz większe sumy przeznaczać na kolejne czynniki wzrostu. Z czasem nasza machina staje się kompletnie samowystarczalna, a jedyną rolą gracza jest cykliczne ulepszanie środków produkcji. I gdzie w tym wszystkim radość? Gdzie interakcja? Gdzie jakaś historia? Bardzo dobre pytanie. Z jakiegoś powodu, trzy lata po pierwszym masowym sukcesie klikera, jakim był Cookie Clicker, gatunek garściami czerpiący od swojego protoplasty wciąż cieszy się sporym zainteresowaniem, mimo że ciężko skojarzyć z nim wcześniej wymienione przeze mnie elementy. Zasady niemalże każdego z przedstawicieli są na tyle powtarzalne, że w sumie jedynymi znaczącymi różnicami pomiędzy nimi jest tytuł, grafika i przyjęta konwencja. Może to być fabryka ciastek, jak w Cookie Clickerze, kupno kolejnych fabryk czy obiektów świadczących usługi, tak jak w przypadku Adventure Capitalist, albo ubój fantastycznych istot gubiących złoto, jak w Clicker Heroes, które swoją drogą skutecznie odciągnęło mnie od zrobienia tego materiału, bo po prostu dałem się złapać w sidła coraz większych cyferek symbolizujących zadawane obrażenia i ilość złota trafiającą do mojej sakwy dzięki skompletowanej drużynie wojowników całkiem nieźle radzącej sobie beze mnie. I pewnie część z was już zaczęła się zastanawiać, kto w takim razie w to gra, przy okazji zakładając, że grupą docelową najpewniej są casuale, kojarzący się przede wszystkim z niewygórowanymi wymaganiami, szukający po prostu czegoś do zabicia czasu. Badania na quantic foundry kropka com przeprowadzone przez Nicka Yee oraz Nicka Dochinota na zlecenie Ricka Jordana, który jest C E O firmy matki kolejnego klikera Crusader of the Lost Idols, wykazały coś zupełnie innego. Jak się okazuje, wśród odbiorców Clicker Heroes, Adventure Capitalist oraz Crusader of the Lost Idols zaledwie dziesięć procent graczy to casuale. Graczy hardkorowych jest aż dwa razy więcej. Natomiast najliczniejszą grupą, której przedstawiciele zagrywają się w jeden z trzech tytułów, to ludzie, których zidentyfikować moglibyśmy jako core gamers, czyli po prostu tych przeciętnych. I to jest wynik, który w znacznym stopniu odbiega od tezy, że to właśnie niedzielni facebookowi gracze oblegają tego typu produkcje.
Jak wynika z dalszej części raportu, istnieje silna korelacja pomiędzy grupą graczy, którzy są fanami najpopularniejszych er pe gów oraz grupą graczy klikerów. Bardzo często to po prostu ci sami ludzie. Największa korelacja występuje jednak wśród tych, którzy preferują bardziej pasywny tryb rozgrywki, skupiając się na samej progresji, kumulacji dóbr oraz ulepszaniu własnej postaci. Aspekt socjologiczny mamy już za sobą, teraz rozbijmy na czynniki pierwsze proste mechanizmy, które mają bardzo dużo wspólnego z psychologią. Posłużmy się przykładem Clicker Heroes. Już od pierwszych chwil miałem wrażenie, że wszystko zostało tam perfekcyjnie wykalkulowane. Pierwsze kilka chwil to etap oswojenia się z prostymi zasadami. Tego, w jaki sposób zdobywa się złoto, co daje kupno nowych kompanów lub ich ulepszenie. Po dokonaniu pierwszego zakupu zauważamy, że zabijanie potworów idzie nam troszkę szybciej. Po pokonaniu dziesięciu przechodzimy do kolejnej planszy, gdzie za powalenie bestii dostajemy więcej złota, ale trwa to dłużej, bo są one bardziej wytrzymałe. Zbieramy złoto, ulepszamy i kupujemy nowych bohaterów, no i przechodzimy do kolejnych plansz. Odblokowuje się kolejny bohater, którego kupno kosztuje astronomiczną wówczas dla nas sumę. Kuszeni jesteśmy jednak jeszcze szybszym zabijaniem, więc spędzamy dodatkowy czas na planszach. Punktem kontrolnym jest boss, na którego zabicie mamy tylko trzydzieści sekund, więc potrzebujemy potężniejszych postaci. I tutaj z pomocą przychodzi nam oczywiście item shop, który pozwoli nam to zrobić jeszcze szybciej. Klasycznie, darmowa gra, która polega jedynie na inwestycji swojego czasu i tysiącach kliknięć myszką w jeden punkt, zanim w pełni uda nam się zautomatyzować czynniki produkcji, umożliwia nam kupno trochę swojego czasu za prawdziwe pieniądze. Oprócz tego gracz czuje ekscytację kupnem nowego, potężnego i drogiego bohatera, który jednak w odniesieniu do następnych plansz jest tak samo słaby jak ci przed jego kupnem na poprzednich planszach, bo i potwory mają więcej życia. Jesteśmy więc w ogólnym rozrachunku tak samo silni. Tkwimy w beznadziei, bo przecież gra nie ma końca i donikąd nie zmierza. Najlepszą analogią byłby tutaj osiołek z zawieszoną na kiju marchewką, której nigdy nie dogoni. Pierwsze kroki są jednak ekscytujące, bo cyferki wzrastają gwałtownie, niektórzy być może zdążyli wydać na ich przestrzeni swoje prawdziwe pieniądze. Bezsens zaczyna się jednak w momencie pojawiania się tak ogromnych liczb, czy to nad paskami życia przeciwników, czy w zadawanych ciosach, że przestają one mieć znaczenie. sto milionów czy miliard, kogo to obchodzi? To wciąż dużo. Od tego momentu do gry wraca się tylko co jakiś czas, by zreinwestować złoto i by znów być w tym samym punkcie. Klikery dość sprawnie jednak definiują naturę gracza, albo, co by nie generalizować, sporej części graczy, o czym świadczy chociażby ranking na Steamie, gdzie czasami jeden z klikerów potrafił wbić się do top dziesięć.
Dają pozorne uczucie dużego przyrostu i gwałtownego rozwoju, a także coraz większych nagród, a co za tym idzie satysfakcji. Po początkowym etapie, który wymaga od nas największej ingerencji, grę odwiedzamy już tylko rutynowo. Z przyzwyczajenia, co po pewnym czasie znajduje stałe miejsce w rytmie dnia. Może też być odpalona gdzieś w tle, podczas pracy, oglądania filmików na YouTubie czy grania w inne gry, a więc nie absorbuje naszej uwagi. Mimo wszystko, gdy wydajemy zgromadzone pierdyliardy, dostajemy cząsteczkę satysfakcji. I to najwyraźniej istota gatunku. Na dzisiaj to wszystko. Mówił do was Fanggotten. Cześć!